Witam Was serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na tradycyjną zupę ogórkową na wędzonym boczku. Przygotowania zaczynamy od zrobienia wywaru, do którego użyjemy liści laurowych, ziela angielskiego, owocu jałowca, pieprzu, cebuli, marchewki, troszeczkę selera, natki pietruszki lub też po prostu korzenia pietruszki i do tego trzystu gramów boczku. I to wszystko gotujemy do miękkości, czyli przez jakąś około godzinkę. Później te wszystkie rzeczy sobie wyławiamy z zupy, będziemy ich używali, ale najpierw pokroimy, obierzemy i pokroimy sobie ziemniaki, żeby nam się już w międzyczasie około piętnastu minut w tej zupie podgotowywały, zanim dodamy kolejne składniki. Boczek kroimy w kostkę i przesmażamy, aż będzie ładnie rumiany. Kiedy ziemniaki w wywarze będą już dosyć miękkie, do zupy dodamy właśnie ten przesmażony boczek. Później dodamy też skrojoną w kostkę marchewkę z gotowania, cebulę, można użyć jednej, można użyć obu, to w zależności jak bardzo cebulową, ogórkową kto lubi. Do tego dodamy też wodę z ogórków kiszonych i starte ogórki kiszone. Podgotujemy jeszcze tak około pięciu minut, doprawiamy to świeżo zmielonym pieprzem. Możemy ewentualnie doprawić to solą, jeżeli będzie taka potrzeba, ale raczej nie będzie takiej potrzeby. To zależy od Waszych ogórków, boczku i preferencji. I na koniec zabielamy zupę śmietaną i w ten oto prosty i łatwy sposób mamy tradycyjną, pyszną, ogórkową na wędzonym boczku. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał i że skusicie się na wykorzystanie go. Ja Was oczywiście zachęcam do oglądania innych przepisów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!